Dzień dobry, witam w słonecznym jeszcze Montrealu, upalnym Montrealu. Dzisiaj jest sobota, czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jadę do pracy. Znaczy nie jadę pracować, jadę do pracy w, e, włożyć toboły do mojego traka. Wczoraj wróciłem z Polski, czyli w piątek. W domu byłem około dwudziestej, jeszcze zrobiłem zakupy, <laughs> także wróciłem do domu o dwudziestej pierwszej. No i dzisiaj na spokojnie jadę włożyć rzeczy do traka. Normalnie to bym chciał już dzisiaj pojechać w trasę, albo jutro, ale z tego względu, że Stany wymyśliły, jak się zaczęła pandemia półtora roku temu, e, przepis, no to nie mogę jeździć na Stany. Otóż nie obywatel, znaczy e, wszyscy inni niż obywatele Stanów Zjednoczonych, jeżeli przebywali w strefie Schengen, czy tam innych, jest taka lista krajów, nie mogą przez dwa tygodnie wjeżdżać na terytorium Ameryki. E, w ogóle granica dalej jest zamknięta między Kanadą a Stanami. Kanada już się otworzyła na Stany, że turyści z Ameryki mogą przyjechać do Kanady, tylko muszą być podwójnie zaszczepieni, ale Stany dalej są zamknięte. Ale coś ciekawe, od samego początku pandemii z- zamknęli granicę lądową. Kanadyjczycy e, posiadający, znaczy no obywatele posiadający ka- kanadyjskie obywatelstwo mogą jechać do Stanów, znaczy lecieć do Stanów samolotem. No ale oczywiście, tak jak mówię, nie mogą, e, muszą mieć te dwa tygodnie, e, jeżeli ktoś przebywał w, na, na, na pewnej, e, w pewnym kraju, który jest na liście, cała strefa Schengen, tam jeszcze jakieś inne kraje, to nie może wjeżdżać do Stanów. No i to jest mój przypadek, więc przez pierwsze dwa tygodnie, sądzę, że przez tydzień będę sobie jeździł na Nowy Brunswick, Toronto i tak dalej. No i po tygodniu teoretycznie mogliby mnie już wysłać do British Columbia, bo do British Columbia się jedzie cztery pięć dni plus zrzutki, no to miną te dwa tygodnie, nie? No, bo słyszałem, jak mówiłem to o tym w ostatniej aktualizacji, to ktoś tam mówił, że nie ma żadnych restrykcji. Owszem, nie ma żadnych restrykcji, nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli ktoś ma obywatelstwo amerykańskie e, lub posiada zieloną kartę, albo ma stały pobyt w Ameryce, to może jechać do Ameryki i go wpuszczą, ale obywatele innych krajów e, no nie mogą. A Kanadyjczycy mogą, no tylko mówię, jeżeli byli na teren, terenie innych krajów, tam, które są na tej liście, <laughs> przez czternaście dni nie mogą wjeżdżać do Stanów i to będzie mój przypadek. Także na spokojnie dzisiaj włożę toboły, żebym nie musiał tego robić w trasie i przyjdę na, na gotowe do, we wtorek do pracy. Miałem jechać w poniedziałek, ale w poniedziałek jest święto, więc wyjadę we wtorek pewnie. A dzisiaj tylko właduję toboły do mojego traka. Jestem ciekawy, czy jeździł i zaraz się o tym przekonam. A jeszcze odnośnie wczorajszej podróży. Znaczy no podróżowanie samolotem powoli wraca do normy, lotniska są pełne, aczkolwiek w tamtym roku było łatwiej się przemieszczać, bo było mniej ludzi. Tylko były problemy takie, że odwoływali loty, a teraz człowiek się nie martwi o lotach, o loty, tylko no na przykład wczoraj w Kanadzie E, wyjście z lotniska normalnie trwa dwadzieścia minut, a wczoraj trwało półtorej godziny, bo jest druga kolejka, sprawdzają, kto jest zaszczepiony, kto nie, ci co nie są zaszczepieni muszą robić testy i tak dalej. No mi się wczoraj wyszedłem z lotniska bez testu, bez kwarantanny, e, no tylko była długa kolejka, nie? Także takie wrażenia z lotu z Montrealu. E, samolot z Paryża do Montrealu był pełny. I co jeszcze popatrzyłem sobie, e, z Paryża do Montrealu były zawsze trzy loty dziennie. I wczoraj tak było, były trzy samoloty z Paryża, tylko Air France. Już nie wspominam o innych liniach lotniczych, nie? Trzy potrójne siódemki Air France wczoraj przyleciały do Montrealu i tak jest codziennie. Tak jest codziennie. Także no, wraca to wszystko do normy, ale jeszcze to trochę zajmie czasu. Eee, no i ja wolę tą godzinę więcej na lotnisku poczekać, niż siedzieć na kwarantannie w domu dwa tygodnie. Dobra. W sobotę nie ma korków w Montrealu. Dziwne. Ta, w sobotę nie ma korków w tym mieście. <laughs> Tu się jednak nigdy nic nie zmienia. Nigdy. Gdzieś taki korek to nie korek. Wolę tak sobie na spokojnie przyjechać, poukładać te rzeczy, także we wtorek jak przyjdę do pracy, to będzie wszystko do widzenia. No i też muszę w, w ciągu dwóch miesięcy zrobić sobie badania lekarskie, bo mi przyszedł list z Wydziału Komunikacji, że oni tak, no nie jest tak w Polsce, że co pięć lat, nie, zależy od wieku. Ostatnie badania chyba miałem dziesięć lat temu. Jak nie ma, nie ma żadnych problemów ze zdrowiem, to idzie, idzie się do swojego lekarza i on wypełnia. Jak nie ma żadnego problemu ze zdrowiem, to będę miał spokój na następne dziesięć albo no nie wiem ile lat. Chyba dopiero po, po sześćdziesiątce robią co dwa trzy lata. Nie wiem, nie wiem. Także to zawsze tak nie wiadomo kiedy wyskakuje. No i przy okazji też załatwię sobie dentystę, bo dawno nie byłem na czyszczeniu. Także nawet w sumie w Stany poszły mi na rękę, że nie, nie wpuszczałem mnie na terytorium przez następne dwa tygodnie, bo sobie pozałatwiam sprawy bieżące. Już widać pierwszego princa. No już przy bazie jesteśmy, to normalne. Ciekawy jestem, czy jeździł. Mógł coś tam pojeździć. Proszę, już wyjazdy są. Ciekawe, gdzie jedzie. Już powiem wam, że mnie ciągnie w trasę. Ciągnie mnie w trasę. Znowu tutaj nasze naczepy stoją. No i tak co chwila zmieniają. Tutaj już jest parking też. Mój tu nie stoi. Ech, zobaczymy. Idę do góry. Po klucze, po karty paliwowe i tak dalej, i tak dalej. I się powolutku ładuję. Więc nie ma dzisiaj zbytnio nikogo w pracy, jest długi weekend. I nawet nie ma moich kart, bo gdzieś są w biurze, ona nie ma do tego dostępu, ale sprawdziła w systemie i mam mój ciągnik, także powiedziała, że spoko, mogę rzeczy włożyć. Dali mi klucz, że i tak mam klucz, nie?
No to dzisiaj się wpakuję i, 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 i kartę mi dadzą we wtorek najwyżej, no. Jutro jeszcze podobno ktoś pracuje z tego z szefostwa, to jutro przekręcę i może jutro podjadę. Nie mam co robić. Nie no, mam co robić. Kolejkę muszę rozkładać od nowa, bo wyciągnąłem auto z garażu i teraz jest miejsce. Gdzie jest moja pszczółka? Niebieska z P L-ką. Gdzieś z tyłu pewnie. Tu nie, tu nie, tu nie. Gdzieś z tyłu, jeżeli będzie to gdzieś z tyłu. Ale taboru stoi. Albo ktoś jeździ. Nie, jest z tyłu, tam jest z tyłu. Dobra, idę zobaczyć stan licznika. Mam nawet zdjęcie. Jak go zostawiałem, było dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Przestawili go. Dranie. To znaczy, że dużo nie jeździł w ostatnim czasie. Naprawdę długo nie jeździł. Pajączki się zdomowiły. Sprawdzimy, ile jest paliwa. Nie, no wszędzie jest pajęczyny. Może zrobię jakąś trasę na serwis. E, nie, coś jeździł, bo... Chociaż nie, ja go tankowałem ostatni raz chyba w Stanach. Nie pamiętam. Dobra, idę sprawdzić licznik. To jest tak jak było, także nikt tu nie spał. Sądzę, że nikt tym tutaj nie jeździł. No tak, trzeba włożyć ten... Pachnie nowością. Tak, pachniał. Uwaga. Ile ma kilometrów? dwieście siedemdziesiąt dziewięć pięćset sześćdziesiąt trzy. Nic nie był ruszany. Jeszcze sprawdzę zdjęciem, które zostawiałem, jak, jak się wyprowadzałem z niego. dwieście siedemdziesiąt dziewięć pięćset sześćdziesiąt jeden. Dwa kilometry zrobił. Przez całe wakacje zrobił dwa kilometry. Czyli gdzieś na bazie go przestawili po prostu. Jeśli tak go zostawiłem, tak jest. No, to jest porządna firma. Dzisiaj nikogo w pracy nie ma, także ja go sobie tutaj postawię obok biura, na asfalcie, żeby nie, nie, nie naleciało nic z kurzu, bo jest czysty. I na spokojnie wszystko zrobię, dwie trzy godziny. Łóżko porobię, wszystko porobię i, i właśnie jak coś zapomniałem z domu, to będę wiedział, nie? Ale większość rzeczy przyniosłem. To ja sobie powoli poukładam. Najpierw przerobię łóżko.
A później będę układał rzeczy pomalutku, najważniejsze i tak dalej. No ale jak tak tutaj w środku też pająki jakieś wlazły, bo widać ma malutkie pajęczynki, ale on pachnie dalej nowością. Dalej pachnie nowością. Dobra. Najpierw rower. Tych tobołów trochę mam. Tak powrzucałem do... do... <laughs> Te pajęczyny śmiesznie wyglądają. Powrzucałem wszystko do, do samochodu, pi razy drzwi. Więc to będę sobie powoli opróżniał rower. I to wszystko, co potrzeba do życia. Dobra. Piękna sobota, sobie wszystko poukładam. O to chodzi, nie? W sumie mnie to rybka, czy ten trak jeździł, czy nie jeździł, żeby wrócił do mnie czysty i żeby nikt nie nabił na nim godzin jałowych, nie? Ale mało, mało, kierowcy mało z tym tutaj się na to uważają. Więc cieszy mnie, że po prostu nikt nim nie jeździł. Może tam nabili z parę godzin przed garażem, może godzinę, dwie jałowych obrotów i to wszystko. Także w tym roku mam zamiar zejść do poniżej jednego procenta obrotów jałowych i tym samym polepszyć spalanie życiowe tego traka. No, pierwsze co rower, później łóżko, a powrzucać te rzeczy to będzie godzina, dwie, ale na spokojnie, nie? Nawigację i tak dalej. No w sumie mogłem nic nie wyjmować z tego traka, no ale oni zawsze, jak się idzie na dłuższy okres, każą wyjąć, bo nie wiadomo co będzie. Może jakiś im się zepsuje, może to używali go jako zastępczego w razie, w razie, w razie nie wiadomo czego, no ale jak nie musieli, to nie używali i za to szanuję naprawdę tą firmę. Nigdy nie, nie sądziłem, że dojdzie do takiego momentu, że w tej firmie tak będzie, bo na początku jak jeździłem bordowym, to bordowy, jak szedłem na wakacje nawet na tydzień, dwa, to on cały czas pracował, nie? No, była mniejsza firma. Teraz jest inaczej, inny schemat finansowy, inna większość firmy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, na razie Mazdę zamknę. E, już tutaj schowki ogarnąłem, w sumie dużo nie było, rower, z tamtej strony młotek i takie łomy i tak dalej. Teraz wezmę e, narzędzia i popracuję nad łóżkiem, a później zostanie mi tylko włożyć rzeczy. Ja już mam wprawę, nie? Okazuje się, proszę Państwa, że chyba dałem ciała, bo nie wziąłem śrubek do łóżka. Myślałem, że są w moich rzeczach tu, z chorągiewkami, z proporczykami tu, ale okazuje się, że nie. No to łóżko zrobię przynajmniej, przynajmniej może jutro. A może tu są, kurczę. Muszę jeszcze to przejrzeć. Tutaj mogą być, ta, ale nie, no zawiasów nie widzę.
Ta, myślałem, że, że są w tej mojej wajence, nie? Dobra, rozładuję to, co mam. I tak mniej zostanie. Łóżko przerobić to jest, jak już mam te śrubki, to jest piętnaście minut. A nie będę z tym walczył przynajmniej. No i ten uchwyt bym chciał zrobić na ten, na tableta, nie? No to trochę więcej czasu zajmie, bo trzeba rozkręcić, przełożyć trytki. To to dzisiaj na pewno zrobię. Dla mnie ten etap jest najgorszy. Podłączenie tutaj. E, tam idzie przedłużacz, jest rozgałęziacz na cztery i cztery przewody U S B. Raz, dwa, trzeci tutaj dla baterii, czwarty do nawigacji. Notabene będę... Następny film na kanale najprawdopodobniej to będzie testowanie nowego Garmina. Eee, no i... No, ale już w trasie oczywiście, nie? No. Nie wiem, czy robić aktualizację jutro, czy nie, bo, e, w poniedziałek, bo w sumie ten film puszczę w niedzielę, jest w sobotę, to jest tak jakby na bieżąco, a nic się nie będzie działo, bo w poniedziałek nigdzie nie wyjeżdżam, więc odpuścimy sobie aktualizację w tym tygodniu. Ruch jak na filmie normalny, cały czas coś jeździ. Dosłownie co dziesięć minut. Także firma cały czas się kręci. No teraz się będzie zaczynał sezon, nie? Latem mieli mniej roboty, ale z tego co widzę, no sporo taboru stoi, ale na naszą wielkość to i tak jest. Mi się wydaje mniej niż jedna trzecia. Kurde, już wszystko mam prawie zrobione. Będę musiał kupić klej, yy, kropelkę. To rozkręcam, tylko szukam trytek. Wiem, że wziąłem, bo, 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 bo je miałem, ale <laughs> nie mogę ich doszukać się, gdzie je położyłem. O, są. Pan Filary szuka okulary. Mało mam, ale powinienem ogarnąć. Powinno starczyć. Dobra. No to naj, najgorsze będzie zrobione, zostanie tylko łóżko. Może nawet jutro przyjadę. Jeszcze dzisiaj sobie te flagi zrobię na kijku. Kijek chyba wziąłem. I wsio. I mija mi powoli czas. Trzy godziny tutaj siedzę, ale robię tak wszystko na spokojnie, dokładnie. To już jest zamocowane. Nie wiem, miałem problem z przeciągnięciem tych kabelków. Nigdy nie pamiętam, żeby to było trudne, ale dobra. Wejście do iPada, wejście na telefon, o to jeszcze to muszę zrobić. Gdzie mam te przyciski? O, tu są magnesiki moje. No i jeszcze dywan. Tego nie będę ścielił, bo będę jeszcze wojował przecież z łóżkiem. I teraz tak sobie myślę, czegoś mi brakuje, że czegoś nie wziąłem, a ja pełno rzeczy, tutaj taki koszyk małek mam na śmieci. I w tym koszu pewnie te śrubki są, bo ja tak ładuję rzeczy w to, co mam, nie? Dobra, także dzisiaj jeszcze tylko dywan, kuche, e, piecyk, drukarka do góry i to wszystko. I pójdę do, do magazynu po trytki, bo mi się skończyły trytki. Jeszcze muszę tylko zamocować tylko te kable. Także muszę znaleźć ten kosz w domu ze śrubkami do łóżka i all set. Good to go for another year. Następny rok podróżowania. Zobaczymy gdzie. Oby częściej Kalifornia była. Ale British Columbia jest ok. Ciągnie mnie w trasę. Mówię wam. Zamknę szybę, jak będę jechał po bazie, bo się będzie kurzyło.
Trochę się baterie podładują. No, poukładałem sobie flagi. Za każdym razem jakoś inaczej układam. Ale wiem, że muszę zawsze kończyć Hiszpanią i Niemcami. Nie wiem czemu. Pójdę po trytki na magazyn, zawieszę, no i większość roboty jest zrobiona. Wykładzina jest, to im dam, bo nie potrzebuję. To zostawię, jakby go brali na warsztat, jeszcze oleje zmienić, nie wiem, co im to będę robić. No i wystarczy mi tylko łóżko zrobić i moje pa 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 uchwyt na papier, ręcznik papierowy. I to ja przypuszczam, że wszystkie śrubki będą właśnie w koszu na śmieci, który idzie tutaj. No. Super. Szlak, jeszcze te przyciski zapomniałem. Ale to za chwilę. Jadę na warsztat. Ej, naleję od razu tego płynu do spryskiwaczy w puste butelki. To jest jednak ta satysfakcja. No raz, że nie ruszali go, a dwa, że po długim, po długiej nieobecności, bo jak z niego wychodzę, to wiadomo, ja nie czuję tego zapachu, nie, bo jestem przyzwyczajony, ale jak po długiej nieobecności, wyczyściłem go oczywiście, zostawiłem go w idealnym stanie przed wyjazdem, zresztą widzieliście. Jak do niego się wchodzi, to tak byś wchodził i jeszcze jest zapach nowości, bo nie jeździłem długo, to tego nie czułem, nie? Ale ktoś jakby wziął to auto, no to by był zadowolony. Ale dobrze, że nikt nie, nie wziął. No to zobaczmy jeszcze statystyki. E, track data. Vehicle oil level jest ok na maksa, czyli, czyli oni chyba wzięli go na warsztat, żeby go serwisować. Live vehicle status. Ile mi nabili? Cały czas jest dwa procent, tak jak było. Czyli moja misja w tym sezonie jest zbić to do jednego procenta. A jak jeszcze wejdę na ten, na statystyki poszczególnej trasy, to będę wiedział, czy, czy du-, dużo idlowali. Tryb jeden, czyli ten ostatni tryb, co zrobiłem, od tankowania zero. No nie ma telefonu, bo nie ma iPada. Nie, w ogóle, w ogóle go nie idlowali. Jest zero procent od ostatniego tankowania, od nie, ostatniego resetowania. Czyli oni nawet go, tylko, tylko, tylko go po prostu przestawili i nic więcej. Spoko. O, defa sobie zaleję, będę miał z głowy. Od razu inaczej, od razu bardziej swojsko. Tak myślę właśnie, bo też oponę zapasową do roweru włożyłem, a nie mam dętki na kluczy. One muszą być w tym małym śmieć-, śmietniczku. Dobrze, proszę Państwa, nic, tylko jechać trasę. Taki to był typ wprowadzania się do traka. <laughs> czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lato jeszcze w Montrealu. Jutro ma się zepsuć pogoda i ma być, ma padać. Także Rafał, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę i zaczynamy nowy sezon. I jeszcze dzięki za Wasze komentarze, wsparcia. Znaczy nie to, że ja się waham, żeby nie nagrywać, tylko po prostu nudzi mi się cały czas to samo nagrywać, nie? I obawiałem się, że Was to zanudza, ale widzę, że nie, no więc jedziemy dalej z tematem. Aż do momentu, kiedy już będziecie mieli dosyć British Columbii, taki jak ja, ale to się nigdy nie nudzi. Do zobaczenia w przyszłym odcinku już na szlaku.